Witam, Ryszard Borowiecki. Dlaczego wymieniłem Zygmunta Krasińskiego jako pierwszego? I w gruncie rzeczy uważam go za pierwszego wieszcza, Słowackiego i Mickiewicza jako ostatniego. Tak było zawsze tam, gdzie wiemy, z czym walczymy. Wiemy, na czym polega świadomość i na czym polega ideologia, tak? Czy idea. Przeżyliśmy wpływy Mickiewicza, bardzo silnie akcentowane oczywiście w szkole, ponieważ one pasowały do ideologii. Do ideologii między innymi Towiańskiego i całej tej historii, która szła ku, można by głęboko spojrzeć, idei marksizmu, ale także leninizmu, a idąc głębiej ku Rosji i ku Dżingis-chanowi. Z czym się nie zgadzał właśnie nasz wieszcz. Przestrzegał o tym. Przestrzegał o wpływie i utracie wiary. Wiary w Kościół, w mesjanizm, w to, co nazywamy, które było tak szalenie silne w tym okresie. Teraz weźmy to inaczej, potraktujmy to astrologicznie. Bardzo często chrześcijaństwo łączymy z rybami. To fakt. Chrystus, ryby i chodzenie po wodzie, także tych 12 apostołów, którzy w gruncie rzeczy większość z nich była rybakami. To tak. Ale Kościół jako Kościół stworzył hierarchię. I ta hierarchia to z kolei Koziorożec, bardzo silnie zaznaczony. Teraz bardzo często bierze się Jowisza i tutaj Strzelca jako właśnie Chrystusa. Chrystus był rybą. Wiemy o tym, tak jak i Judasz.
Wpływy, które zaistniały wówczas podczas rozbiorów, podczas tego działania, kiedy patrzymy na Prusy, na Niemcy jako barano panna i z kolei Rosję jako rako. Zastanawiam się, bo Skorpion to jest ta Rosja komunistyczna, a tutaj i wodnik oczywiście, no musimy pamiętać o tym. I teraz popatrzmy sobie na dalsze historie. W dzisiejszych czasach właściwie teoria wpływów jest tam, gdzie występuje silny, mocny rak. A więc numer 1 Chiny, numer 2 Rosja i numer 3 Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone zawsze były popierane przez wodników, między innymi Tadeusz Kościuszko, człowieka, którego dzisiaj się oskarża, że wykorzystywał ciemnoskórych do swoich celów, co jest absolutną bzdurą, ale taka jest narracja i takie są media. Idźmy dalej gdzie indziej. Rosja, hrabia Tołstoj, człowiek, który właściwie ostatnim tchem ratuje jakby herbarz rosyjski, Wojna i pokój. Tam są zaznaczone kompletnie wszystkie nazwiska Rosjan i także tego wszystkiego, które ma duży wpływ właściwie na tą Rosję, która już nie istnieje. Teraz dalej idąc, Stany Zjednoczone, to już żeśmy rozmawiali, i Chiny właśnie z tym Dżingis-Khanem, który je podbił i stworzenie tej ogromnej historii, bo oni, Chińczycy właściwie od Dżingis-Khana i obalenia Mongołów, obalenia Zamknęli państwo swoje tym murem i nie chcieli wpuszczać już nikogo na swój teren. Też powstały największy właściwie po Rosji kraj, ale pod względem liczebności oczywiście, że bardzo potężny. To wszystko, sumując razem, nasz wieszcz to nie tyle omówił, co przestrzegał. Przestrzegał przed tym podejściem do tej perspektywy nowej, którą jest komunizm. Tutaj trzeba przyznać, że on pierwszy przestrzegał w tych swoich działaniach i najważniejsze, że pokazywał dokładnie palcem, które historie będą padać jako pierwsze, przede wszystkim moralność, przede wszystkim ta forma duchowości, pozbawienie nas praw, jakby tożsamości i potem pomału, pomału, pomału to, co dzisiaj właściwie istnieje. I nadal to jest chowane. Trzeba przyznać, że w czasach przedwojennych w tych szkołach kościelnych, <laughs> nazwijmy to tak, tutaj nasz wieszcz był najważniejszy. Później był Słowacki, na końcu był Adam Mickiewicz. Oczywiście, że mówiło się także o Norwidzie, ale Norwid był od nich najmłodszy, a i tutaj nasz hrabia też był bardzo młodym człowiekiem, bo jednak był młodszy nawet od Słowackiego. Ale był zafascynowany Mickiewiczem, zafascynowany Słowackim i miał to podłoże i też finansowe. To był niezmiernie bogaty człowiek w porównaniu z tym dwojgiem i Norwidem oczywiście, którego z braci Norwidów, bo to byli dwaj bracia Norwidowie. Jeden był rzeźbiarzem, a drugiego, którego znamy. Zresztą znamienitym rzeźbiarzem.
I to właśnie wtedy powstaje. Powstaje właśnie ta idea walki z tym, z czym my sobie w tej chwili nie dajemy radę, a w rzeczywistości to funkcjonuje już w innej formie, bo to jest, no można by tak było nazwać, że nowy styl. W Stanach Zjednoczonych jest to styl, który można by było nazwać od przywódcy Stanów Zjednoczonych, no więc ja nie chcę tutaj wymieniać, ale baj i tam dołóżcie sobie. A tutaj w Europie, no jednak to jest od tego Włocha i też nie chcę go wymieniać, to możecie usłyszeć u pana Karonia. Tutaj bardzo silnie zaznaczającego właśnie tutaj wpływy i ten manifest cały, który jest właściwie, i co o dziwo, to co mnie najbardziej dziwi, że dzisiaj właściwie lepiej znana jest historia przywódcy, tutaj człowieka, który rozpętał II wojnę światową i jego życiorys, łącznie z jego dokonaniami, niż na przykład któregokolwiek czołowych przywódców, nawet jeżeli porównamy Józefa Piłsudskiego. My zupełnie nie orientujemy się, jaka była transformacja tutaj tego człowieka i do czego on doprowadził i do czego, co dokonał. I w gruncie rzeczy fascynacja w tej chwili osób, które są, no nazwijmy to u steru, tą postacią, która w gruncie rzeczy, no trzeba to zaznaczyć, że Nasz wspaniały orzeł stracił wówczas koronę. To nieprawda, że to było później. Nie, to było właśnie wtedy. Dlatego, że no były dwa tłumaczenia, że raz, że dopóki Polska nie uzyska wolności, nie otrzyma tej korony, a potem w niektórych służbach, w niektórych momentach tej korony już nie założono. Oczywiście, że niektóre jednostki miały i posiadały, ale no nazwijmy to, było to troszeczkę takie idące ku właśnie temu miastu, w którym jestem, tutaj. Tutaj to miasto jest najbardziej związane z tymi działaniami. Nazwijmy to, na ulicy Wschodniej była taka drukarnia i w tej drukarni razem spotykali się i pracowali, czyli dokładnie przywódca Rako Skorpiona tego państwa i przywódca no nasz. I pracowali i przecież tutaj także przez to miał kłopoty nasz wódz, nazwijmy to, czy też można by było powiedzieć marszałek. I to sprawdźcie Państwo, jakiego typu były to kłopoty, bo my cały czas patrzymy na ten okres tamtejszy, że to był taki fantastyczny okres. To był bardzo trudny okres. Jeszcze w dodatku, kiedy Józef Piłsudski odszedł, zmarł i wówczas stało się w Polsce, Polska była w bardzo trudnej sytuacji, wyjątkowo trudnej sytuacji. Ja w tej chwili nie mogę tego pokazać astrologicznie, a bardzo bym chciał. Jak to wyglądało, jak wyglądał tutaj Polska i to tworzenie Polski poprzez właśnie ruchy przede wszystkim związane z podziałem Polski na różne sytuacje, bo chociażby tutaj odbicie Śląska przez Korfantego i tutaj zdobycie Poznania, samego Poznania tutaj przez Dmowskiego, to i stworzenia tego wszystkiego, tego państwa, to był majstersztyk dyplomacji i majstersztyk, trzeba przyznać, że języka polskiego. Język polski wówczas właśnie się kształtował, ten jednolity język, którego no, ja jestem między innymi przedstawicielem, chociaż tutaj trudno powiedzieć, że łodzianie mówią czysto po polsku. Nie, to nie jest. My nie mamy jakby tego języka takiego, jak stworzył Goethe. To nie jest ten super język, chociaż Niemcy uważają, że wiedeński jest ten najbardziej pięknym językiem, że on jest taki. My byśmy mogli powiedzieć, że lwowski, tak jak mówili lwowianie, lekko zaciągając, to jest taka troszeczkę maniera. No Piłsudski też mówił, zaciągał lekko, ale on z Wilna pochodził i wileńskie zaciąganie jest troszeczkę, znaczy wschodnie zaciąganie jest bardzo charakterystyczne i tutaj trzeba przyznać, że to zaciąganie jest jakby o potężnym wpływie tego wszystkiego, co współcześnie ma wpływ na nas już nie tak bardzo, bo jednak nie potrafimy odróżniać tego H miękkiego od H twardego i nie kończymy na to on, e, nie potrafimy jednak tego zrobić i to jest bardzo niebezpieczne dla nas, ponieważ my w tej chwili bardzo dużo wprowadzamy anglojęzycznych form, tak jak wprowadzaliśmy wtedy za Słowackiego, za Mickiewicza francuskiego, za królowej Bony wprowadzaliśmy makaronizm, czyli włoski. My wcześniej jeszcze wprowadzaliśmy za czasów jeszcze wcześniejszych sporo innych języków, chociażby ormiański mamy. Zresztą też trzeba brać pod uwagę, że nasz język jest bardzo bogatym językiem i bardzo trudnym, jednym z najtrudniejszych języków na świecie. To jest też spowodowane tym lwem. My sobie nawet nie zdajemy sprawy.
Że mamy tak trudny język przez ten ascendent liwiasty i my bardzo szanujemy swój język wbrew pozorom, chociaż nie mówimy jednolicie. To jest spowodowane jeszcze innymi wpływami, ale to kiedy indziej. Ale tutaj chciałem pokazać Państwu właśnie tą historię, którą tutaj wyjęłem jakby z wora wieszczów i chciałbym, żeby wszyscy ci, którzy no patrzą się na to, rozpoczęli tą głęboką analizę, który punkt jest widzenia i siedzenia, bo jednak my stoimy przed tymi wyborami, które zostały nam narzucone, czyli tutaj mówię o Adamie Mickiewiczu, który w gruncie rzeczy cały czas dążył poprzez tą rewolucję i taką silne podejście i tworzenie tych legionów, przecież wiemy o tym, no i między innymi Adam Pola, tak, i potem Adampol, dalszy ciąg Adampola to jest już po drugiej wojnie skutkiem powstania tutaj i przejścia tych legionów i zmiany umundurowania, tak? Tutaj chodzi o Palestynę. Ale o tym trzeba pamiętać oczywiście, bo jeżeli nie będziemy tego wszystkiego pamiętać i nie będziemy umieli tego wszystkiego skonfrontować, jesteśmy narażeni na nieświadomość braku wiedzy astrologicznej. To tutaj jest podstawa królewskiej wiedzy. Tu łączenie wszystkiego ze wszystkim i szukanie tych punktów i świadomość tego wszystkiego, które jest tak szalenie ważna dla całokształtu, bo dzisiaj stoimy przed właśnie tym wyborem, co dla nas jest najważniejsze, co dla nas jest najpiękniejsze i szukania tego ideału, który jest właściwie zniweczony, zdeptany w brutalny sposób tym butem Nieważne, czy to jest papieros ten tak i tak, który był palony przez Józefa Stalina, czy też przez ostatnich tutaj naszych działaczy, nazwijmy to z panią, która przyszła tutaj. Ja mówię o takiej pani, która zmieniła cały wystrój naszego wojska i wprowadziła te bardziej eleganckie, wąskie spodnie, bo była zainteresowana co w spodniach, a nie co, zresztą to, co ona wprowadziła i to, co się w pewnym sensie udało i do tej pory to jest. To jest. Bo brak tej inicjatywy, no to jest to, że my nie potrafimy zwrócić uwagę na pewne zasady. Zasady, które są związane z planetą, którą najbardziej nazywamy, najbardziej lubimy wszyscy, to jest Wenus, i związane z tym konsekwencje, czyli no tak jak ona się nazywa, no nazywa się niezbyt ładnie, ale bardzo często Wenerą. I teraz spójrzmy sobie, gdzie ta Wenera królowała i czy czasami nie jest warto pozbyć się tych wszystkich osób, które no jednak uległy temu złudzeniu. To począwszy od właśnie tych dwóch panów, którzy tutaj na ulicy Wschodniej pracowali, poprzez tą panią Wandę, tak, która jednak to nie jest ta, która nie chciała Niemca, ta, która, no, ale no cóż, do dzisiaj służymy w tym samym układzie i w tej samej konstytucji, nazwijmy to tak. Bo ta konstytucja, która jest wypisana, to jest właśnie ta konstytucja. To jest ta konstytucja, która jest przerobiona i przetworzona właśnie przez tych ludzi z tej opcji. To na tyle, <laughs> nie dlatego, że tutaj tak, ale już robi się Zbyt długo to opowiadanie, a też ja wiem o tym, że niektórym tutaj zadałem dosyć potężny cios umysłowo-twórczy, no ale trudno, czasami od astrologii trzeba odskoczyć na inną gałąź naszego życia, a nie można siedzieć na tej desce, znaczy na tej gałązce, tak? I od strony pnia wykonywać ruchy, które mogą spowodować kabaret, czyli rym cym cym. Do zobaczenia i zapraszam na dalsze historie o królewskiej świadomości wiedzy. Trzymajcie się, powodzenia.